Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Milionerów. Podczas dzisiejszego quizu matematycznego wystąpią wyrażenia tak zwane dwumianowane, czyli takie, w których będą jednostki miar i wag. Będą również zadania tekstowe, no i oczywiście dużo, dużo obliczeń. A zatem zaczynamy polecenie. Gra Milionerzy to gra wzorowana na popularnym telewizyjnym teleturnieju pod tytułem Milionerzy. Celem gry jest wykazanie się umiejętnościami matematycznymi, odpowiadając na przedstawione w quizie pytania. Droga do miliona wcale nie jest trudna do pokonania. Podczas gry musisz jedynie odpowiedzieć na pytania, wybierając odpowiedź z czterech przedstawionych propozycji. Życzę miłej zabawy. Zanim kliknę OK, chciałabym Was powiadomić, że link do tej gry znajdziecie w opisie filmiku na dole pod filmikiem, byście po y, obejrzanym odcinku mogli samodzielnie zagrać w Milionerów i mm, obiecuję Wam, że zestaw pytań będzie inny. A zatem zaczynamy. OK. trzy centymetry i cztery milimetry dodać jeden centymetr i dwa milimetry równa się. Podaj poprawny wynik. Czy jest to odpowiedź A? cztery centymetry sześć milimetrów, B. cztery centymetry dwa milimetry, C. pięć centymetrów dwa milimetry, czy D. pięć centymetrów i pięć milimetrów. Wykonujemy dodawanie. W wyniku tego dodawania już wiemy, że poprawnym wynikiem będzie oczywiście cztery centymetry i sześć milimetrów, czyli A. Kolejne pytanie. Kasia kupiła sok porzeczkowy za cztery złote sześćdziesiąt groszy i nektar wiśniowy za trzy złote i dwadzieścia groszy. Ile zapłaciła za swoje zakupy? A. cztery złote osiemdziesiąt groszy, B. siedem złotych sześćdziesiąt groszy, C. Złotówkę i czterdzieści groszy, czy siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Oczywiście Kasia zapłaciła za zakupy siedem złotych i osiemdziesiąt groszy, a więc odpowiedź D. Kolejne pytanie. Mama kupiła osiem ćwierćlitrowych butelek oleju. Ile litrów oleju kupiła mama? Skoro osiem ćwierćlitrowych butelek, to z pewnością będzie to odpowiedź B, czyli dwa litry.
Kolejne pytanie. trzy godziny siedemnaście minut dodać dwie godziny i trzydzieści cztery minuty równa się, podaj prawidłowy wynik. Czy będą to A. cztery godziny i pięćdziesiąt minut, B. pięć godzin dwadzieścia trzy minuty, C. pięć godzin pięćdziesiąt jeden minut, czy D. jedna godzina siedemnaście minut. Prawidłowy wynik to oczywiście będzie pięć godzin pięćdziesiąt jeden minut. Kolejne pytanie. W jednym opakowaniu znajduje się dwadzieścia pięć gramów orzeszków. Ile gramów orzeszków zawierają trzy takie opakowania? A. siedemdziesiąt pięć gramów, B. dwadzieścia dwa gramy, C. sto gramów czy D. dwadzieścia osiem gramów? Oczywiście odpowiedź A. siedemdziesiąt pięć gramów. Kolejne pytanie. Obwód kwadratu wynosi sto dwadzieścia centymetrów. Ile centymetrów ma bok tego kwadratu? Skoro jest to kwadrat zbudowany z czterech boków, wobec tego jego bok będzie wynosił trzydzieści centymetrów, odpowiedź D. Świetnie, znalazłeś właściwe rozwiązanie, brawo, zagraj raz jeszcze. Ja już grać ponownie nie będę, zachęcam Was do tego, żegnam się z Wami, do zobaczenia, trzymajcie się, jeśli odcinek podobał się, zostawcie ślad w postaci podniesionego do góry kciuka. Miłego dnia, pa!